Dzień dobry, witamy po przerwie. Dziś Państwa i moim gościem jest pani Anna Wisłocka-Bogdanowicz, dyrektor właśnie Zespołu Szkół Technicznych. Ja miałem powiedzieć Zespół Szkół numer pięć, a to już nie jest Zespół Szkół numer pięć, dyrektor mechanika. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A ilu uczniów do mechanika się nie dostaje?
No troszkę się nie dostaje. Z roku na rok coraz więcej, ale przyszły rok jest y, niszowy, więc pewnie się wszyscy dostaną.
Mhm. A ilu chętnych jest na miejsce?
Y, Zależy do której klasy. Są klasy, w których jest tyle kandydatów, ile miejsc i tam jakby nie musimy robić żadnego odsiewu. Natomiast są klasy, w których jest, są dwie osoby, dwie i pół na jedno miejsce.
No bo klas jest, znaczy specjalizacji, kierunków jest tyle, że a pani potrafi policzyć ile?
Pewnie nie byłabym w stanie teraz tak z pamięci wymienić wszystkich kierunków, natomiast jestem w stanie wymienić z pamięci wszystkie, w których kształcimy.
Mhm. A czy na mecha- mechaników, mechaników jest wielu chętnych? Bo zawsze to był taki kierunek, który to był koniec świata. Teraz też tak jest?
Technik, technik, mechanik?
Technik, mechanik?
Nie, tam nie ma dużo chętnych, dlatego że to jest bardzo, bardzo trudny kierunek, mimo tego, że on jest tak naprawdę do wykonywania potem w białych rękawiczkach.
Pozmieniało się.
To jest bardziej programista w tej chwili niż mechanik.
Mhm.
Tam samej obróbki skrawaniem ręcznej jest zdecydowanie mniej niż tej właśnie mechanicznej, takiej typowo numerycznej.
Numeryczny, właśnie. Rozmawialiśmy sobie przed, przed, <clears throat> przed nagraniem o obrabiarkach. One są alfanumeryczne, cyfrowe, sterowane numerycznie obrabiarkach C N C tak zwanych, że można na nich robić różne rzeczy, na przykład?
Celowa- sterowane numerycznie. C N C. Na przykład szachy, pionki szachowe. O nich rozmawialiśmy, ale no, czy, oczywiście można zrobić wszystko. Wszystko, co jest w obróbce metalu, wszystko można zrobić na obrabiarkach, dlatego że um, obrabiarki są i tokarkami, które są tutaj jakby na, na wale, robimy pewne nacięcia, ale też są frezarki, którymi możemy zrobić już wszystko. One oczywiście wymagają odpowiedniego oprogramowania. No i właśnie tutaj tak naprawdę do takiego technika mechanika należy zaprogramować tą obrabiarkę, bo mhm.
Mhm.
potem wciśnięcie start to już tutaj nie trzeba żadnej wiedzy. Ja na przykład takiej wiedzy nie mam, a potrafię zrobić taki pionek szachowy w dwie minuty, wciskając po prostu przycisk start na wcześniej załadowanym programie.
Mhm. Pani dyrektor ma takie hobby, że robi sobie na obrabiarce koniki szachowe. Nie koniki, pionki.
Pionki. Jestem w stanie tylko pionki zrobić, bo koniki to już wymagają frez- frezowania, więc tych nie potrafię.
Mhm. Te programy, które obsługują obrabiarki C N C są pisane też u nas. To jest ciekawe zjawisko.
Tak, to znaczy to jest ta właśnie najtrudniejsza część, dlatego że żeby napisać taki program, to trzeba dużej znajomości kodów do, do, do napisania tego programu. Oczywiście jest bardzo dużo w internecie takich kodów i, i je sobie można, znaczy nie kodów, tylko samych programów i można sobie je zaciągnąć.
Mhm.
To zresztą zrobiliśmy.
Hiszpanie to robią.
Hiszpanie tego nie robią, Hiszpanie tego nie potrafią.
Hiszpanie ściągają.
A tak, Hiszpanie ściągają, Hiszpanie nie potrafili, mieliśmy gości z Hiszpanii w ramach Erasmusa i oni nie potrafili, oni myśleli, że źle rozumieją, jak my im tłumaczymy, kto pisze te programy, bo oni, skąd macie programy? No więc my mówimy, no piszemy. No ale jak piszecie? No piszemy. I oni cały czas myśleli, że my źle im tłumaczymy, albo oni źle rozumieją. I nie mogliśmy dojść do porozumienia.
Mhm.
I w końcu gdzieś tam Google tłumacz hiszpański i oni takie oczy robili, bo oni właśnie je zaciągają. Nie potrafią już potem nawet zmodyfikować. A my taką wiedzę mamy. Znaczy ja nie konkretnie, ale są osoby w szkole, które tak potrafią.
Zapraszamy do Szczecinka do szkoły, jakby chcieli z Madrytu sobie przyjechać. Chciałem zapytać o ilość dziewczyn w mechaniku.
A coraz więcej, coraz więcej.
A coraz więcej to ile? Bo ja pamiętam,
Już koło setki. No myślę, że nawet tak.
pamiętam początek lat dziewięćdziesiątych.
I dwie dziewczyny.
Były dwie.
Tak, tak to słyszałam właśnie ostatnio też był pan, który kończył w tych latach i mówił, że, że właśnie za jego czasów były dwie dziewczyny. No teraz jest zdecydowanie więcej, ale też są kierunki inne. No i też zmieniło się podejście do samego zawodu, dlatego że dużo weszło elektroniki, nowoczesnego sprzętu i dziewczyny bardzo dobrze odnajdują się w obsłudze takiego sprzętu, gdzie potrzeba precyzji, więc elektroniczki to dziewczyny bardzo dobrze się sprawdzają. Ale mechanika samochodowa, tam gdzie, gdzie już nie wymaga się tyle siły, bo, bo to ma, mm, sprzęt zrobi. No i oczywiście architektura krajobrazu, która zawsze cieszy się większym powodzeniem wśród dziewcząt. To jest bardzo taki artystyczny kierunek i tam cała klasa, w zasadzie tam jak ja wchodzę i, i coś mówię, to muszę się pilnować, żeby nie powiedzieć y, zrobiłyście, byłyście, y, bo jest tam jeden chłopiec albo dwóch.
Mhm. A są mechaniczki i ślusarki?
Są.
I tak się mówi?
Są.
Pani ślusarka?
To znaczy tak... Y, i, i, ja byłam wychowywana w takim, w takim, w takich czasach, kiedy mówiło się mechanik, ślusarz, dyrektor, a teraz y, idziemy bardzo mocno w taką feminizację zawodów, no i właśnie mówi się ślusarka, mechaniczka, dyrektorka. Hmm.
Mhm. A jest dużo y, kierowczyń, y, kierowczyń aut ciężarowych?
Ciężarowych.
Tak, z naczepą, bo...
Zda- du- dużo bym nie powiedziała, że dużo, ale zdarzają się.
Mhm.
Zdarzają się dziewczynki w, na tych kierunkach też. My odeszliśmy od kierowcy mechanika, dlatego że mm, uczniowie, którzy kończą szkołę, mają często siedemnaście lat I nie są w stanie zrobić nawet prawa jazdy kategorii B. No i co to jest za kierowca, który nawet nie może jeździć kategorią B?
Mhm.
No więc my przeszliśmy na technika transportu drogowego. To jest technikum, które ma pierwszą kwalifikację dokładnie tą samą, która jest w kierowcy mechaniku, czyli te uprawnienia kierowcy nabywa, ale mamy takiego ucznia pięć lat w szkole i jesteśmy wtedy w stanie te wszystkie prawa jazdy, które obiecujemy, które oferujemy, zrobić. Przy czym zależy to mimo wszystko od ucznia, dlatego że do każdego kroku kolejnego potrzebny jest ten poprzedni zakończony, czyli żeby można było podejść do tej kwalifikacji wstępnej, trzeba mieć prawo jazdy kategorii B i zdany egzamin. No więc my przygotować możemy, no ale za ucznia nie zdamy tego egzaminu państwowego.
Mhm.
Żeby podejść do, do prawa jazdy kategorii C plus C i C plus E, trzeba mieć kwalifikację wstępną i B. No więc znowu musi być ten egzamin zdany najpierw.
To jest sporo, co, co daje szkoła. Kategoria B, potem C plus E, gotowi do wyjazdu, prawda?
I kwalifikacja, ona jest bardzo ważna, to są te, te właśnie te y, pozwolenie na, na, do przewozu, więc y, tak, y, wypuszczamy, jeśli ktoś tylko chce, kończy szkołę jako y, pełnoprawny kierowca zawodowy.
Mhm. To dziewczyn w szkole jest setka. A ilu ogólnie uczniów jest w szkole?
Tak mniej więcej. sześćset pięćdziesiąt do siedmiuset to, to, to zależy, troszeczkę nam rotują uczniowie. Na ten moment dalej nie mamy miejsc w pierwszych klasach, więc jeśli ktoś przychodzi pytać, czy, czy są wolne miejsca, to nie. Nie. Są listy rezerwowych i jeśli tylko jakieś miejsce się zwalnia, to natychmiast na to miejsce wskakuje jakiś y, uczeń z listy rezerwowej.
Czy są uczniowie z Ukrainy?
Są.
Mhm. Weszli równolegle do tych klas, których y, się uczyli na Ukrainie, czy zaczynają tak naprawdę od początku?
Zaczynają od początku. Generalnie w ogóle większość uczniów, którzy, którzy do nas przychodzą w ciągu roku, oni zaczynają od początku, dlatego że no to jest kształcenie zawodowe. To tylko uczeń, który na przykład, kiedyś mieliśmy taki przypadek, że uczeń z Gdańska przeniósł się z mechanika pojazdów samochodowych do nas, do mechanika pojazdów samochodowych, ponieważ jest teraz duża dowolność w pisaniu programów, więc jakieś tam różnice programowe były i trzeba było je wyrównać. No ale to było takie wejście w drugiej klasie, w drugą klasę. Natomiast każdy inny, z każdego innego zawodu, jeśli ktoś przychodzi, to, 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 no to musi zacząć od zera.
Trudno być y, dyrektorem męskiej szkoły?
To znaczy ja tego nigdy nie rozpatrywałam w kwestii płci.
No ale to nie jest tak.
Ja sama jestem techniczna, więc ja zawsze to słyszałam, czy, czy to jest na pewno kierunek dla pań, czy panie to nie lepiej w warzywniaku by się sprawdzały.
Mhm. Mhm.
No to, to, to jakby przez całe studia słyszałam mhm. i, i nigdy mnie to w jakiś sposób nie, w ogóle mnie to nigdy nie zrażało. Ja zawsze wiedziałam, że ten mój zawód to jest mój zawód.
No a potem pracowała pani na budowie.
Pracowałam i bardzo mi się tam podobało i bardzo chętnie wracam na budowę. I Teraz tak naprawdę mam taką pełnię szczęścia, bo z jednej strony mhm. jestem w szkole, a z drugiej strony, co, te, co też lubię, bo lubię bardzo pracę z młodzieżą, ale, ale też mam budowy w szkole i, i sobie tam chodzę, odwiedzam je i tak, no i tak,
Cknij się.
tak, tak, tak.
Uczniowie sami tam budują różne rzeczy, prawda?
Też.
Pomagają tym wykonawcom.
W, jeśli chodzi o halę sportową, to nie. Tam jest za dużo podwykonawców i za dużo zagrożeń, e, dlatego że, że to są prace na wysokości, więc tu nasi uczniowie nie są do tego na ten moment przygotowani.
Mhm.
Nie są przygotowani w sensie badań lekarskich, nie mają badań wysokościowych, ale w tych takich niższych to, to tak. Tutaj teraz, teraz jesteśmy w takim cyklu odnawiania klas lekcyjnych. Co miesiąc wyłączamy jedną klasę i, i tą klasę remontujemy. Oczywiście elektrykę mieliśmy zrobioną przez firmę zewnętrzną, natomiast resztę robimy sami. No, dostaliśmy od Kronoszpanu podłogę i tą podłogę też uczniowie układają, czyli ściany i, i podłogę przygotowują uczniowie i klasa jest gotowa do, do zasiedlenia.
Mhm.
Przy czym jed-, w jednej klasie dzisiaj będziemy wy-, zaczynamy wykonywanie posadzek. To, to właściwie będą wy-, będzie posadzka z wykładzin elastycznych. Przyjeżdżają do nas dzięki naszej współpracy ze Stowarzyszeniem Posadzkarzy Polskich. Przyjeżdża do nas profesjonalna ekipa montująca takie wykładziny podłogowe. I oprócz tego, że będzie szkolić uczniów, to też będzie nam układać. Oczywiście sama wykładzina i kleje i cała chemia, która jest potrzebna do tego, została nam przekazana przez posadzkarzy.
Jak to jest z tymi pracami wykonywanymi przez uczniów? To są prace w ramach praktyk zawodowych, czy takie, a nie idę na lekcję, bo będę wlewał posadzkę?
Nie, to jest w ramach zajęć praktycznych albo praktyk zawodowych.
Mhm.
Dla tych uczniów, którzy, którym się nie chce chodzić na lekcje, mamy zdecydowanie inne prace, takie, które ich bardziej zmobilizują do tego, żeby chodzili jednak na te lekcje, bo być może im się na ten moment wydaje, że nie wszystko jest im potrzebne, ale, no, ale to jest ich zdanie.
Zespół Szkół Technicznych współpracuje to też z Fundacją Gene'a Haasa, właściciela teamu Formuły jeden, no i milionera przy okazji. Czym sobie szkoła w Szczecinku zasłużyła na takie wyróżnienie? I co z tego ma?
Napisaliśmy, napisaliśmy odpowiedni projekt. Tak naprawdę tutaj ja zawsze jeżdżąc jeszcze na promocję szkoły mówiłam o tym, że, że Haas, że w szkole jest Centrum Edukacji Technicznej Haas, że kształcimy na tych obrabiarkach, że mówiłam o tej Formule jeden, ale jakby zawsze gdzieś to uciekało. Tak potem pytałam uczniów, czy co z tego zapamiętali, nikt nie, nie potrafił gdzieś nawiązać do tej Formuły jeden. I, i bardzo się cieszę, że, że dzięki właśnie temu programowi Fundacji Gene'a Haasa związanej ze wsparciem finansowym, ale też merytorycznym szkół na terenie Polski, trochę się zrobiło o tym głośniej, że rzeczywiście Haas ma swoją ekipę, ma swoje bolidy. No nie idzie im tam za dobrze, ale nie o to chodzi zupełnie, tak.
A to nie o to chodzi.
Jesteśmy w tym programie jako jedna z czterech szkół. Centrum Edukacji Technicznych jest ponad, z tego co pamiętam, dwadzieścia na terenie Polski, natomiast tylko cztery szkoły są finansowane przez Fundację Gene'a Haasa. W ramach tego uczniowie są wyposażani w dodatkowy sprzęt, jest tam mnóstwo szkoleń i dla nauczycieli, i dla uczniów, ale są też stypendia, więc jest to takie, taka, taka miła współpraca, dlatego że, że to są jakieś dodatkowe pieniądze, które, które my możemy rozdysponować na uczniów i, i wesprzeć ich rzeczywiście finansowo.
Mhm.
Rozmawialiśmy też wcześniej o tym, że ten kierunek technik-mechanik, który jest takim tak naprawdę sztandarowym przecież kierunkiem w mechaniku, przynajmniej powinien być, jest trochę taki zapomniany, a zapomniany właśnie przez te smary, te obrabiarki ręczne.
Mhm.
Teraz wchodzimy przy, na te obrabiarki sterowane numerycznie, wchodzimy w Fundację Haasa, w Fundację Gene'a Haasa i no jesteśmy trochę w stanie więcej zaoferować uczniom, z czego cieszą się lokalni przedsiębiorcy, bo przecież Szczecinek stoi tak naprawdę obróbką metalu i obrabiarkami sterowanymi numerycznie i to nie tylko do obróbki metalu, ale też do obróbki drewna, do obróbki papieru, tak jak Eurokopert, z którym też współpracujemy.
Trochę tak.
Oni wszyscy chętnie przyjmą naszych uczniów, ale my musimy ich mieć.
A czy w mechaniku są jeszcze rejony do sprzątania, tak zwane?
Tak, tak. Teraz troszeczkę te rejony nam jakby zostały wyłączone, dlatego że, że mamy plac budowy. I właściwie większość terenów, który, który mamy, jest jednym wielkim placem budowy. I, ale jednym wielkim rejonem, ale nie dla uczniów, bo oni nie mają tam wstępu, więc no niestety nie mogą tam sprzątać, ale, ale tak, szkoła, teren szkoły jest podzielony na, na parcelki i te parcelki są przydzielane uczniom w zależności od ich osiągnięć edukacyjnych.
Jednym wielkim rejonem.
No ale też to jest, to są parcele rotacyjne, żeby nie było tak, że, że ten najtrudniejszy teren, najbrudniejszy dostaje zawsze ta sama klasa.
<clears throat> Chciałem zapytać, no bo tak a, a propos rejonów, to rejonów nie dostaje się do sprzątania w nagrodę, tylko za coś, za wybitne osiągnięcia w, w innej materii, na przykład za przeklinanie i palenie papierosów. I no właśnie z tym paleniem papierosów to chyba się trochę zmieniło, co?
Mm.
Bo można palić przed szkołą.
To znaczy nie można palić. Nie można palić ani w szkole, ani przed szkołą, bo to buduje wizerunek i to negatywny wizerunek szkoły. Natomiast no, nasi uczniowie w większości są pełnoletni i pewnych rzeczy my im zabraniać nie możemy. To są ich prawa do własnych wyborów, czy dobrych, czy złych, to już oni sami ocenią kiedyś, albo czas oceni. Natomiast oni y, psuć wizerunku szkoły nie mogą, więc nawet jeśli palą przed szkołą, nie są na terenie szkoły, no to, to, to są, my ich traktujemy jako ochotników.
Ochotników do czego?
No to właśnie tych rejonów, do przydzielenia im konkretnego rejonu.
No ale jak ktoś osiemnastoletni stoi i, i, i pali sobie fajeczkę, to, to nie można ni- nic, prawda?
Statut tego nie, nie przewiduje.
Mhm.
Nie, nie, znaczy, o wizerunek szkoły dbamy wszyscy. I o to, jak reprezentujemy szkołę, jakby co się dzieje wewnątrz, no to tutaj nakładają na to na nas przepisy oświatowe, przepisy dotyczące nieletnich, tych działań antynikotynowych, ale przed szkołą i poza szkołą też jesteśmy my nauczycielami, a uczniowie dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dopóki nie dostaną świadectwa ukończenia szkoły, są uczniami.
Mhm.
I oni zawsze powinni szkołę godnie reprezentować. I oni o tym wiedzą, no ale są młodzi i czasami o tym zapominają.
Mhm.
Przy czym nie ma buntu, jeśli zostanie ktoś na jakichś takich działaniach, których niekoniecznie popieramy, zostanie złapany i przyłapany i, i, no i, i musi pewne rzeczy wykonać, to, to buntu nie ma. To, to jest właśnie takie fajne w naszych uczniach, że oni, y, y, oni wiedzą, jakie konsekwencje spotkają ich za, za, za jakieś rzeczy, na przykład właśnie to palenie papierosów przed szkołą i oni się nie buntują.
Mhm.
Y, oni przyjmują to, tak to określę, na klatę i czasami sami się zgłaszają nawet, co jest zadziwiające.
Z godnością. Mhm.
Przyszedłem do pani, bo wiem, że i tak będę wezwany.
Niemożliwe.
Tak, tak jest.
Teraz sprawa, o której no, już pisaliśmy i która generalnie no, no musimy dotknąć tej sprawy monitoringu. No, w szkole to jak w szkole, ale, ale w ubikacjach. To wszystko wypłynęło parę dni temu. Nie w mechaniku, tak? Tylko, tylko w Szczecinie miało miejsce, ktoś tam zrobił, jeden z uczniów zrobił no, spore, spore halo z tego, że, że te kamery się pojawiły. A te kamery w mechaniku od ilu lat są?
Kamery, od kiedy ja właściwie jestem w mechaniku, a jestem od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy budowlanka z mechanikiem się połączyły, to te kamery już tam były. My tylko zmodernizowaliśmy bardzo mocno sam system monitoringu też, żeby kamery były lepszej jakości, żeby były internetowe, żeby można było mieć na nie podgląd, gdyby coś się działo.
Mhm.
Więc ten system monitoringu jest tak naprawdę dawno temu wprowadzony, ale został zmodernizowany i unowocześniony, ale i też od nowa zaopiniowany przez wszystkie organy, które powinny taki monitoring zaopiniować czy wyrazić zgodę. Także proceduralnie to, to wszystko jest dograne. Natomiast ja myślę, że to, co się zadziało w Szczecinie, to wynika troszkę z nieznajomości pre- przepisów prawa oświatowego przez samych uczniów.
Mhm.
Bo tak naprawdę my zawsze mówimy prawo oświatowe, prawo oświatowe, to, ale, ale nikt się nie zagłębi w lekturę samego prawa oświatowego, gdzie to jest ponad sto stron. A do tego wszystkie jeszcze te akty wykonawcze, więc mi nadążyć za tym jest trudno.
No ale muszę i, i, i staram się. No i, i, i co tutaj mówi prawo oświatowe? Prawo oświatowe, to na którym opiera się ten monitoring, wymusza na dyrektorze zapewnienie bezpieczeństwa uczniowi w każdym momencie, w każdym czasie, kiedy w czasie trwania zajęć lekcyjnych. Ale to zajęcia lekcyjne to nie mówi się o tym, że to są, to jest lekcja, tylko to jest też przerwa.
Mhm.
No i teraz jest jeszcze taka też sytuacja, że dużo mówi się o tym, czy ucznia wypuszczać na lekcji do toalety. No i teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że nauczyciel mówi nie, bo ja muszę mieć cię na oku przez całe czterdzieści pięć minut, bo ja za ciebie odpowiadam, nie wyjdziesz do tej toalety. No ale różne są sytuacje, różne są choroby, różne są schorzenia. No i teraz ten uczeń nie, nie wyjdzie i coś się stanie. No ewidentnie poszanowanie jego godności tutaj całkowicie leży, więc yy, to, to jest bardzo duże naruszenie jego praw. Tak nie może być. Yy, Czyli nauczyciel musi wypuścić tego ucznia. No ale jak uczeń wychodzi na lekcji do toalety, tam na przerwie nie ma nikogo na korytarzu. Kto go przypilnuje?
Mhm.
Nikt go nie przypilnuje, ale my odpowiadamy za niego dalej. Nikt nas tego, tego obowiązku zapewnienia bezpieczeństwa ucznia nie zwalnia. To samo też w czasie przerw. No wyobraźmy sobie taką sytuację, że ja stawiam nauczyciela dyżurującego w toaletach. On i tak nie wejdzie do kabin samych, no ale, ale, ale w tej kabinie ten uczeń też musi być bezpieczny.
Mhm.
No więc tak naprawdę, jak tak zaczynamy sobie rozważać, to, to czy jest w ogóle możliwość takiego stuprocentowego zapewnienia bezpieczeństwa uczniom w szkole? No okazuje się, że nie. No bo on w tej kabinie może zrobić sobie wszystko. No ale jakiś nadzór musi nad tym być, więc tak, postawienie nauczyciela w tej toalecie, no wydaje mi się, że jest bardziej krępujące niż zamontowanie kamery w taki sposób, żeby było wiadomo, kto wchodzi, ale już co się tam dzieje, to, to, no, no to, to, to nie, nie, nie do końca. Mieliśmy też teraz ostatnio taką sytuację, że u nas generalnie pani woźna ma obowiązek tak zerkania na te kamery, ale nie, też nie mamy pracownika, który usiądzie i będzie po prostu patrzył na stałe w te kamery.
Mhm.
No ale, ale pani woźna ma tam sprawdzać, czy wszystko jest na pewno w porządku. I w czasie lekcji właśnie dziewczynka zemla, zemdlała w toalecie. I, I ona leżała. I całe szczęście, że leżała właśnie w tej części wspólnej, bo gdyby leżała w kabinie, to myśmy tego nie zauważyli, bo tam nie ma kamer. No i to jest oczywiste, że nie ma, ale, ale tutaj w tej części wspólnej było, więc my mogliśmy jej szybciutko udzielić pomocy. No, no to jest jakiś nasz sposób na to, żeby zapewnić to bezpieczeństwo, starać się, a jednocześnie nie być takimi cały czas widocznymi. No bo właśnie ten nauczyciel na tej przerwie w tej toalecie, no to moim zdaniem byłoby to zdecydowanie bardziej krępujące niż gdzieś tam taka kamera w rogu wisząca.
Mhm.
No takie jest moje zdanie. Zapytaliśmy o, o zdanie też uczniów, zapytaliśmy o zdanie rodziców.
I co mówią uczniowie?
To samo. Tylko że my nie pytaliśmy wszystkich. My zapytaliśmy samorząd uczniowski, ale jakby zakładając, że samorząd jest przedstawicielstwem uczniów.
Mhm.
Więc i, i nigdy nie jest tak, że jeśli samorząd podejmie jakąś decyzję, to wszyscy się z nimi będą zgadzali. I ja jestem tego świadoma, więc pojedyncze osoby, pojedynczym osobom może to przeszkadzać. No tak jest, no ale nie jesteśmy w stanie wszystkim dogodzić.
I już. Pani Anna Wisłocka-Bogdanowicz, dyrektor Zespołu Szkół Technicznych, była Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.